Państwo, zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami przeczytam oficjalny komunikat Urzędu Miasta w tej bulwersującej sprawie. Podczas spotkania komendanta Straży Miejskiej pana Grzegorza Grondysa z burmistrzem Szczecinka panem Jerzym Hardy-Douglasem komendant Straży Miejskiej przedstawił swoje stanowisko w sprawie incydentu dotyczącego interwencji Straży Miejskiej w dniu 3 października bieżącego roku. Równocześnie komendant oddał się do dyspozycji burmistrza. Burmistrz miasta Szczecinka nie podjął jeszcze w tej sprawie decyzji, czy przyjmie jego rezygnację. Jeśli chodzi natomiast o strażników, którzy brali udział w tej bulwersującej sprawie, to decyzje przedstawiają się następująco. Jeden ze strażników miejskich za przekroczenie uprawnień został w dniu dzisiejszym zwolniony z pracy w trybie artykułu 52 paragraf 1 Kodeksu Pracy za ciężkie naruszenie podstawowych obowiązków pracowniczych w trakcie służby. W stosunku do dwóch pozostałych komendant Straży Miejskiej podjął decyzję o ich urlopowaniu do czasu wyjaśnienia całej sprawy przez szczecinecką prokuraturę. Dziękuję Państwu bardzo.
Urlopowanie jest tożsame z zawieszeniem?
To jest urlopowanie, w sprawie, a nie w stosunku do konkretnych osób.
Czyli są na urlopie.
Są teraz na urlopie do momentu wyjaśnienia sprawy przez prokuraturę.
A co przesądziło o tym, że został aresztowany?
Dziękuję Państwu. Dziękuję.
No dla mnie to jest w sumie jakaś już jest, już coś się dzieje, widzę, bo jakbym tego nie nagłośnił, to wątpię, żeby coś się działo. Przez 2 tygodnie sprawa stała. Komendant niby wiedział, wszyscy wiedzieli, ale nikt nic z tym nie robił. Strażnik miejski jeździł sobie bezkarnie po ulicach, nie? No to zacząłem coś z tym robić.
A powiedz nam, ty w żaden sposób ich nie prowokowałeś?
Nie prowokowałem, siedziałem tu oto z tym kolegą, jeszcze jest świadek, znaczy już tam miał też reportaż. Siedziałem sobie w tamtym miejscu, nic nie robiliśmy takiego zbyt wulgarnego, co mogło przeszkadzać spokój. Komendant stwierdził, że piliśmy tam alkohol. Straż miejska podjechała, nikt nie był badany alkotestem, nikt nie miał przy sobie żadnego alkoholu, nikt tam nic nie spożywał.
Czy jak to było? Oni ciebie wsadzili na siłę do radiowozu, czy...
Znaczy kazali mi podpisać jakieś dokumenty. Pytałem, zadawałem pytanie, jakie to dokumenty. Nie powiedzieli mi, jakie dokumenty, to powiedziałem, stwierdziłem negatywną odpowiedź, że im tego nie podpiszę. To wrzucili mnie do radiowozu, no i mnie wywieźli, tak jak słychać w nagraniu.
A dlaczego nie chciałeś podpisać tych dokumentów? Bo to było wezwanie na przesłuchanie, tak?
Tak było, ale gdyby mi powiedzieli, co mam podpisać, to bym to podpisał. A nie oznajmili mi. Kolega tak samo pytał się, ja się pytałem wielokrotnie, co to jest do podpisania. Nikt mi...
Mogę przeczytać?
Słucham, nie dali mi tego przeczytać.
On podpisał w radiowozie.
Podpisałem dopiero w radiowozie, jak potraktowali mnie gazem, jak już tego nawet nie widziałem na oczy, bo dostałem użyto przeciwko mnie gazu. To wiadomo, że nic nie widziałem.
Straż Miejska twierdzi, że nie jesteś świętoszkiem, mówiąc tak kolokwialnie.
No nie jestem świętoszkiem, no oczywiście miałem parę tutaj interwencji, no ale to nie chyba o moją przyszłość walczymy, tylko o to, co Straż Miejska wywija. To nie pierwsza sytuacja taka ze Strażą Miejską, tym razem mam nagranie i zamierzam coś z tym zrobić.
A dlaczego włączyłeś telefon? To znaczy, wiedziałeś, że może coś się kiedyś wydarzyć?
Bo to ja już wiedziałem, to już nie pierwsza sytuacja, którą przeprowadziła Straż Miejska ze mną taką. Kolega już na początku moi znajomi, jak pani widziała na samym nagraniu, jak już cała interwencja wstała, jak już zaczęli dokumenty wypisać, powłączali nagrania, bo już wiedziałem, że coś się szykuje. Bo oni za darmo wypisują jakieś pisma i każą mi to podpisać.
A ja nie mam zamiaru podpisywać czegoś, nie wiem, czy to jakieś wnioski, czy nie wnioski. Będę coś podpisywał i potem będę ciągany, tak? I za to, że siedzę sobie spokojnie ze znajomymi na ławce?
To ci konkretnie ci z imienia i nazwiska strażnicy to byli ci, z którymi już miałeś takie info?
Nie, jeden tylko był, który jest zawsze agresywny. Nie w stosunku nawet do mnie, tylko nawet w stosunku do moich znajomych.
Składałeś już zeznania w prokuraturze?
Na prokuraturze byłem na następny dzień, na policji tak samo.
A komendant był poinformowany o całym przebiegu zdarzenia? Bo rozmawiałeś z nim albo składałeś jakieś pisma? Czy tylko prokuratura, czy komendant?
Nie, tylko do prokuratury od razu poszedłem, bo w sumie z tego, co się dowiedziałem na drugi dzień, to był były policjant. Nie zamierzałem nawet iść na policję, poszedłem od razu prosto do prokuratury. Bo wiadomo, jak to były policjant, też nie wiadomo, co może wyniknąć w tej sprawie.
Dlaczego czekałeś na ujawnienie tyle czasu, 2 tygodnie?
No bo stwierdziłem, że zajmie się prokuratura z tą sprawą, albo cokolwiek zrobią, że ten strażnik miejski zostanie zawieszony. A kiedy ja sobie przechodzę spokojnie 2 dni przed ujawnieniem sytuacji, a strażnik miejski jedzie sobie radiowozem, jak gdyby nigdy nic. No to ja zacząłem się obawiać, tak? Wyjdę po raz kolejny ze znajomymi, będę wracał sam z pracy, podjedzie mi radiowóz, zabiorą mnie telefon, wyjmą i co? Ktoś mi uwierzy w to? Bo wątpię.
To było na początku października. Rozumiem, że to jeszcze ślad po tym zdarzeniu?
Tak.
A jakie właśnie miałeś obrażenia? Powiedz, jaki masz dowód?
Cały zdarty twarz, do tej pory, jak pani widzi, państwo zresztą, mam krwiaka wokół, no i parę siniaków na ciele. Na tym dobrze się skończyło, tylko na tym.
Strażnicy twierdzą, że pan sam głową uderzał o radiowóz. Taka była ich wersja.
Tak, głową, twarz, na policji wszystkie zdjęcia są robione. Mam barek obity, mam obitą nogę, krwiak wokół i pani wygląda to na obrażenia, które mogłem zadać sobie sam, uderzałem twarzą radiowóz. Jestem... To jak oni jechali tym radiowozem? Co ja worek kartofli, ziemniaków, że obijałem się jak twarzą radiowóz, jak oni skręcali? No mnie...
Gdzie mieliście jechać w ogóle tym radiowozem?
Stwierdzili na samym początku, jak jest w dyktafonie, było tak o dokładnie. Podpisujesz czy nie? Nie, to jedziemy na policję i użyto przeciwko mnie gazu. I na policję nie dojechaliśmy. Oślepili mnie po prostu, no i pojechaliśmy w różne miejsca. Zatrzymywał się radiowóz 2 razy, ale nie jestem w stanie określić gdzie. Powinien być, z tego co mi wiadomo, GPS w radiowozie, ale widzę, że nic z tego też nikt nic z tym nie robi.
Co powiedzieli radiowóz się zatrzymał? Dostałeś jakiś komunikat, co masz zrobić, cokolwiek?
Ale na samym początku czy na samym końcu?
Na końcu.
Na samym końcu stwierdzili, że czy jedziemy do szpitala, a ja do nich orzekłem jakoś, nie pamiętam jak dokładnie to sformułowałem, ale orzekłem do nich, że spokojnie ja to sam załatwię, że dojdę. Po zdarzeniu nie poszedłem do szpitala, bo myślałem, że ze strażą miejską w sumie nie ma co walczyć. Nie pierwsza taka sytuacja, którą tak mnie to potraktowali. Rano puściłem bratu nagrania z filmików i dyktafon. Brat powiedział, że mogę wygrać i żebym udał się od razu do prokuratury. Zaprowadził mnie do prokuratury, tam pokazałem nagrania co i jak, skierowali mnie wtedy na komendę policji. Odwiedziłem oczywiście po drodze szpital, opis swoich obrażeń i co jak, nie?
Wiesz, że jesteś kolejnym pobitym przez strażników.
Oczekujesz przeprosin?
Ja wiem, ja tu nie jestem kolejnym pobitym, ja jestem już...
Po raz tu przez kolegów, niejednokrotnie mój kolega miał zatargi Straży Miejską. Ja opowiedziałem koledze, jak mnie potraktowała Straż Miejska, nie musiałem nagrania pokazywać, nic, oni mi na słowo wierzyli, bo oni niejednokrotnie byli tak potraktowani.
Kontaktowałeś się z innymi pobitymi?
Kontaktowałem się z innymi pobitymi, tu akurat świadek zdarzenia, który też został pobity i to niejednokrotnie. I skontaktowałem się już tam i załatwiam, co w tej sprawie mogę na razie. A co wyniknie, co i jak, to zobaczymy.
Oczekujesz przeprosin?
Pewnie, że oczekuję przeprosin i to mam nadzieję, że przy mediach, żeby zobaczyli. Ale widzę, że żadnego współczucia ani nic. Ale przydały się jakieś przeprosiny.
Grzegorzu, ja ci pokażę to zdjęcie. Czy rozpoznajesz tą osobę?
Tak, to ten pan. Już patrzałem.
Proszę Państwa, ja powiem szybko dorobek.
Mistrz Polski jakiś.
To jest artykuł 159. Ten człowiek, który oprawiał Grzegorza, to nie jest przypadkowa osoba. Ten stopień, ten człowiek to jest, już mogę powiedzieć, 99 rok, piąte miejsce w taekwondo, 2001, trzecie miejsce, 2002, trzecie miejsce. Ten człowiek, ja mam ręce. Gdybym ja go uderzył teraz, ja go uderzam rękoma. Ten człowiek użył przeciwko temu człowiekowi niebezpiecznego narzędzia, artykuł 159. I gdzie jest, za przeproszeniem, prokuratura? Dlaczego ten człowiek porusza się po mieście? Ten człowiek, są na stronie Borne Sulinowo, jest cały klub, jest wszystko wypisane.
Nic nie robi w sumie.
Ten człowiek ma kontakt z dziećmi, robi, współpracuje z dzieciakami. To są po prostu jaja. Ta osoba powinna siedzieć za kratami i co najważniejsze, powinna siedzieć za kratami z kajdankami na czterech kończynach. On ma narzędzia w rękach. On nie bił go rękoma, on go bił narzędziami. Ten człowiek ma pierwszy dan. O tym nie wolno zapomnieć.
Pan jest kim?
Emil Rau, program TVN Turbo, Emil Łowca Fotoradarów, dlatego bardzo często zajmuję się Strażą Miejską i właśnie 6 października kręciliśmy tutaj materiał z Mysiej Wyspy, gdzie został pobity w podobnych okolicznościach pan Arek, który został wywieziony przez strażnika samochodem na Mysią Wyspę. I tutaj pan burmistrz, zarówno jak i komendant, że się nic nie stało i nagle zaczęły się dziać cuda. Okazało się, że GPS przypadkowo został wyłączony. Okazało się, że mamy tutaj ponad 60 kamer monitoringu, jak w sprawie Grzegorza żadna nie nagrała. Proszę bardzo, jest jedna kamera monitoringu, druga, trzecia, czwarta. Te kamery tutaj wszystko jakoś cudownie działa tak, że przestaje działać.
Jak coś się dzieje, nie?
W momencie, kiedy się coś dzieje, te kamery, ten sprzęt kompletnie jest wyłączony i to nie jest przypadek.